Ciągnij tą 125 Hondę. No. Dosłownie za sekundę stanę się właścicielem nowego motocykla prosto z salonu Yamaha Uliarczyk z Rybnika. Chodźcie, to wam pokażę więcej. Dobry.
Jak go popsujesz, to się nie znamy.
To jest właśnie Kuba. Kuba, który ogarniał całą, że tak powiem, papierologię i doprowadził ten motocykl, że stoi tutaj i mogę go właśnie w tym momencie odebrać. Również wcześniejsze jakieś tam filmy, jak robiliśmy z jazdy testowej, też Kuba mi ogarniał. Więc Kuba, możesz teraz powiedzieć chyba oficjalnie, co to kupiłem.
No jesteś, wiesz, jednym z pierwszych tak naprawdę klientów, którzy odbierają od nas nowe MT-07. Będziesz takim prekursorem, nie? Jeśli chodzi o nowy model, bo to jest jednak 25. Wiele osób tym nie jeździ i na pewno oglądalność się będzie zgadzała.
Ogólnie pierwszy pomysł był na kupno dwa rocznika niżej, czyli 2.24, ale totalnie jakoś mi to nie podeszło i jak zobaczyłem to, jak mi pokazali wtedy tą wersję właśnie, tą nową, nie, to od razu powiedziałem, że nie, muszę ją po prostu...
No, dokładnie. A jednak temat jest świeży, dużo jest zmian technologicznych tutaj, na plus zdecydowanie, nie? Jeśli chodzi o ten model, więc no wcale się nie dziwię, zwłaszcza że kwota była bardzo podobna.
No, musimy się przekludzić, bo to za duże słońce bije. Dobra, panie Kuba. Wszystkie papierki mamy ogarnięte. Pierwsze będzie pierwsze wsadzenie kluczyka do tego.
Przez ciebie, ja już wkładałem, sprawdzałem, czy pasuje.
<laughs> Czy pasuje na pewno? Czekaj. O, pasuje.
Sprzęcik ma nowy wyświetlacz, ten sam co mamy w MT-09 już z zeszłego roku. No funkcje są podobne, tutaj począwszy od tego przycisku obsługującego tryby jazdy, nie?
Mhm.
Tutaj się one zmieniają. Custom, możemy sobie potem modyfikować to w głębszym menu.
Mhm.
No i tutaj joystickiem sobie wchodzimy w obsługę tych tutaj informacji. Góra, dół sobie je możemy zmieniać. No tutaj mamy aplikację, czyli połączenie z telefonem, nawigacja, muzyka i tak dalej. Wszystko sobie to możemy sparować.
Bo odbierać telefonu tak, że na przykład...
Tak, tak.
Mogę?
Tak, z poziomu joysticka po prostu, nie? Widzisz, kto do ciebie dzwoni i możesz sobie zatwierdzić odebranie telefonu bądź odrzucić, nie?
O!
Połączenie.
Aha, bo czyli wtedy jak będę na przykład zasparowany z interkomem, to ktoś do mnie zadzwoni i...
Tak, tak.
O, no to mi się podoba.
No.
A z tą mapą to bo myślałem, że chyba, bo w tej starej wersji było tak, że pokazywane były tylko jakieś wskazówki, nie? Lewo, prawo, a tutaj już jest normalna mapa, mówisz.
Teraz już jest cała mapa, dokładnie. Także to jest zdecydowanie na plus.
To mi się podoba, no. No możesz też przy okazji powiedzieć, co się zmieniło, bo z tego co ja wiem, to na pewno teraz jest tak, przepustnica jest
Elektroniczna, no.
elektroniczna, nie jest na lince, więc te czucie będzie o wiele lepsze. Co tam jeszcze się w tej nowej sztuce zmieniło?
Wiesz co, no głównie karoseryjnie tu jest dużo zmian. Każdą owiewkę mamy inną. W zasadzie nie zmienił się ogon i sama lampa w sobie.
Mhm.
Poza tym konstrukcja, no są jakieś tam marginalne zmiany, jeśli chodzi o samą ramę.
Zawias się zmienił.
Tak, zawias się zmienił <laughs> na upside down. Tak,
Ten cały upside down, tak po chłopsku to można zrozumieć, że powiedzmy będzie teraz po dziurach chodził lepiej, będzie lepiej wybierał, będzie miękciej.
tak, takie jest założenie tego zawieszenia, że no, To jest po prostu kolejna generacja zawieszeń, nie?
Mhm. I ostatnia sprawa, jak mam teraz użytkować ten motocykl przez pierwsze te kilometry? Czy mogę wsiadać i dawać mu w pełną i jechać, czy muszę na coś uważać?
Wiesz co, możesz, ale się popsuje, nie?
Popsuje się, no. <laughs> No to... Ale...
Nie, no tak. Wiesz, jak będziesz go tak kręcił do 6000 obrotów, to powinno być ok przez pierwsze 1000 km.
Mhm.
No a spokojnie po prostu sobie jeździć normalnie. Potem po pierwszym serwisie na 1000, no to już można pełny palnik, nie?
Aha, bo czyli nawet jak będę powiedzmy jechał tam ponad stówą przy tych 6000 obrotów, to bez problemu. Bo to prędkość jakby nie ma znaczenia, to jest bardziej ma znaczenie same obroty.
Tak, tak. Nie. Żeby go nie kręcić na wysokich obrotach, nie?
Wszystko chyba wiemy, co mieliśmy wiedzieć. Strasznie mi się podoba, nie wiem, ten... Ogólnie jak miałem MTK na początku kupywać, to był plan na ten starszy model, ale mi tam nie pasowała ta lampa taka okrągła, że jest wyświetlacz na baku. Później miała być ten cyklop, ale z tym cyklopem zaś był temat, że niby spoko, ale tak nie do końca, nie? Jak to zobaczyłem, to mówię taka, można powiedzieć, taki przód trochę żaby, nie?
No coś w tym jest, nie?
No coś tam z tego będzie i... No i decyzja padła na to i tyle. Może za rok, jak się wszystko ładnie poukłada, to może 0,9 weźmiemy, bo pewnie mi mocy za i tak braknie <laughs> na tej sztuce.
Jest taka szansa, choć wiesz, no takie miejskie typowe użytkowanie, siódemka jest ok, bo ona ma dużo momentu obrotowego i to no, dużo rekompensuje po prostu, nie?
I spalimy. Dzięki bardzo.
Również dzięki.
Trzeba zapiąć jedyneczkę.
O, ale jedzie!
Chciałem naskarżyć ogólnie. Chodź, chodź, pokaż, pokaż. Pokaż, jaką tablicę dostałem. Nie, to nie jest wina salonu, bo ja ogarniałem dzisiaj tablicę. Prosiłem, żeby dostać nową tablicę w starostwie. Dostałem coś takiego i będę musiał teraz się przez 2 tygodnie gdzieś męczyć, bo zamówiłem nową tablicę indywidualną, będę musiał się teraz 2 tygodnie męczyć z taką tablicą. Wiecie, jaki to dla mnie jest wstyd jazda takim czymś? Ja to chyba na czarno pomaluję tutaj, żeby było, nie? No ale ogólnie już oprócz tego jestem zadowolony, naprawdę cieszę się, że mogłem w końcu sobie sprawić nowy motocykl, WRK nadal będzie w sercu, będę zawsze o niej pamiętał, ale no niestety trzeba w życiu jakieś zmiany, tym bardziej, że ja mam już prawo jazdy najwyższej kategorii, więc trzeba jakieś zmiany w życiu wprowadzać. Pierwsze co do zmiany pójdzie, to tablica rejestracyjna, bo to jest takie B, na strasznie B w tych, to co teraz robią, to idzie od razu do zmiany, będzie krótkie, ładne, ze schowaną tablicą, a jak to zrobimy, to później zaczynamy akcję wydech. Trzeba zrobić wydech, trzeba zrobić fajne takie puk, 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 pum, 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 pum. A później będziemy jakieś takie rzeczy już takie robić, jakieś klamki, jakieś inne rzeczy będziemy wymieniać. Jedź, synek, jedź, jedź, dawaj go na koło, daj mu! Co, widzimy się na jakiejś jeździe, nie wiem, czy to będzie w tym filmie, czy w następnym.
No i witam, moi drodzy, po 2 tygodniach. Przez te 2 tygodnie narobiłem 474 km, więc jest to połowa. Czy się tu zmieszczę? Uwaga, na chillku. O, elegancko. Jest to prawie połowa przed dotarciem motocykla. Byle do tego 1000 robimy serwis i będziemy lecieć już pełnym ogniem. Aktualnie jest to najwygodniejszy motocykl, na jakim jechałem. Tutaj, czy jedziesz sam, czy w dwie osoby, jest naprawdę mega. Póki co nie mogę przekraczać tych 6000 obrotów, ale i tak jest spoko, bo jadąc 140 na godzinę na szóstym biegu akurat łapiemy się na ten próg 6000, więc można fajnie, dynamicznie jeździć. Jak zauważyliście, przełożyłem uchwyt z WR-ki i teraz będzie jeździł ze mną w MTK-u i jest naprawdę cudnie. Patrzcie, tu mam wyświetlacz, tu na przykład mam Janosika włączonego, czy jakąś inną nawigację, chociaż tutaj też na tym wyświetlaczu wam pokażę. Jest to co prawda małe, ale w momencie, kiedy nie chcecie telefonu używać, no to ta nawigacja się przyda. Patrzcie, mamy 4000 obrotów, 70 powiedzmy, na streetie teraz jedziemy i do tych 6, patrzcie teraz. Dajemy sobie teraz na sporta, dociągnijmy do tych 4000 obrotów, co teraz będzie się działo? Uwaga. To jest kosmos i o tym mówiłem. Brakowało mi tego strasznie w WRC, żeby mógł faktycznie przycisnąć trochę, jechać dynamicznie i tak dalej. No tutaj czuję się naprawdę spełniony. Jak chcę na szybko ominąć koreczek, tak samo. O, akurat. Egzamin. <laughs> Mam nadzieję, że tam gościa nie wystraszyłem w tym samochodzie, bo będzie kapa trochę. Ogólnie jest tutaj dużo opcji, bo jak na przykład wejdziemy sobie w aplikację, na przykład w nawigację, jedź do domu i tu mogę sobie wybrać pobliskie stacje paliw. Na przykład mam za 1,7 km Orlen, klikam sobie na to, no i od razu będzie mnie prowadził. Dobra, co, jakąś full manetę tu odkręcimy, co? Możecie mi wierzyć lub nie, ale jazda teraz będzie naprawdę dynamiczna i będzie grubo! Będzie grubo na 100%! Na mieście można na spokojnie jeździć na tym streetie, sport nie jest potrzebny. Co do spalania to 4 litry na trasie, 4,5 w mieście. Ja i tak na te spalanie nie będę za bardzo patrzył, bo ma mi dawać to frajdę. Jedyny problem nakedów to jest wiater. Jadąc 140 na autostradzie to no jest poniekąd walka, ale da się to wszystko przeżyć, nie? I to tyle z najważniejszych informacji. Nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji, a my się widzimy już chyba po dotarciu tego motocykla na jakichś grubszych akcjach. Pamiętajcie, będzie się działo.